Klient pieniacz. Zmora czy błogosławieństwo? Oto historia. Po nieudanym urlopie pan Tadeusz Guzikowski ze Szczecina wkurzył się i napisał na swoim aucie: Rainbow Tours oszukało mnie. Nikt by się o tym nie dowiedział, gdyby szef Rainbow Tours utulił rozgoryczonego turystę, zgodnie z zasadą, że bez względu na to, czy klient ma rację, czy jej nie ma, to nasza robota polega na tym, by miał poczucie, że ma rację. Tu stało się inaczej. Firma postanowiła udowodnić swoją rację i to sądownie, no i odchudziła portfel klienta. Co Rainbow Tours wygrało, wysyłając na rynek komunikat, że są bezlitośni dla impulsywnego klienta? Moim zdaniem firma obróciła konflikt w wizerunkowy koszmar. No to zapytasz, jak sprawić, by awanturnik grał na korzyść firmy? Czasem wystarczy niewiele. Lidl na moją skargę o pleśni w konfiturach wysłał poważnie brzmiące wyjaśnienia oraz paczkę czekolad. A ja o ich reakcji ciepło napisałem na blogu. Zdenerwowanego klienta przekuli w swojego ambasadora. Moja teza brzmi, że to od firmy zależy, czy pieniacz będzie dla niej zmorą, czy błogosławieństwem. Po pierwsze, klient nie zawsze ma rację. Ale bez względu na to, czy ją ma, czy nie, to nasza robota polega na tym, by czuł, że ją ma. Po drugie, każdy z nas ma dążyć do bycia najlepszym w tym, za co jest odpowiedzialny. A gdy jeszcze nie jest najlepszy, to ma tak działać, jakby już był najlepszy. A jeśli ktoś tego nie chce, to powinien odejść. No i po trzecie, konflikt między tym, co potrafimy zrobić, a tym, czego jeszcze nie potrafimy, wyzwala